Cześć, pozdrawiam fanów i oglądających. Dziś trzeci odcinek serii Czy Polacy są głupkami? Nie wiem, czy wiesz, generał Roman Polko na autostradzie dachował. Media podają, że prawdopodobnie zasnął za kierownicą. Uderzył w tira i zaczął dachować. Policja nie podaje, z jaką prędkością jechał, na jakiej prędkości się zatrzymał licznik. Natomiast dostał tylko zamiast mandatu pouczenie. Mimo tego policja nie sprawdziła, przypominam, na jakiej prędkości zatrzymał się licznik i czy doszło do wykroczenia. A jeżeli doszło, to dlaczego nie wystawiła dodatkowo mandatu za przekroczenie prędkości i punktów karnych i ten generał za spowodowanie zagrożenia w ruchu lądowym nie dostał nawet punktów karnych, tylko dostał pouczenie. I co o tym myślisz? Daj znać w komentarzu, czy Polacy są głupkami, czy prawo dla jednych działa, a dla drugich nie. Moim zdaniem generał powinien dostać mandat, tak jak każdy inny kierowca, tym bardziej, że mogło to się skończyć dużo inaczej, bo mógł jechać obok samochód czy za generałem i mogły zginąć osoby. A już jak miał spać, to nie musiał spać na autostradzie. <laughs> Skąd się bierze tytuł właśnie do tego odcinka? Bo tylko Polak potrafi spać na autostradzie. Do usłyszenia, hej, w następnym odcinku. Daj znać w komentarzu, co o tym myślisz.